Siemaneczko, witam w pierwszym odcinku nowej serii na kanale, a dokładniej seria z dodatku Premium Expansion. No i co? Tak jak zapowiadałem, wybudowałem sobie gospodarkę. No i będziemy sobie ją oczywiście dzisiaj w tym pierwszym odcineczku prezentować. Także powolutku sobie w jej kierunku zmierzamy. No co, tak jak mówiłem wcześniej, tam bodajże to był odcinek z oprowadzenia, z omówienia w ogóle tego dodatku. No to po prostu no te gospodarstwa nie robiły podstawowe na mnie jakiegoś za dużego szału i wrażenia, więc dlatego tutaj postanowiłem sobie własną gospodarkę zrobić. A może tutaj na skróty przez płot polecimy. Generalnie gospodarstwo z zewnątrz, jeśli chodzi o dom, wygląda tak. Troszkę tutaj delikatnie tam wzorowałem się na tym, jak ten dom wyglądał pierwotnie. Tutaj mamy takie, proszę bardzo, ozdóbki sobie. A tutaj rower Ukraina. No i tak wygląda z drugiej strony. No i tutaj takie lekkie zadrzewienie. Samochodzik generalnie pozostał, ten oryginalny właśnie z tego dodatku. Tutaj były takie ogrodzenia, można powiedzieć, wokół chałupki, więc je też sobie na nowo zrobiłem z wykorzystaniem tych płotów, które są również właśnie dostępne w tym nowym dodatku. No i co? Generalnie będziemy może sobie tutaj od tej pierwszej strony lecieć, tam na zewnątrz sobie zaraz pójdziemy. Mamy silosy w końcu normalne, odpowiadające <laughs> temu stylowi, w jakim ma być to gospodarstwo, nie jakieś tam nowoczesne silosy Unii, tylko stare, zardzewiałe, porządne silosiki. Co tutaj mamy dalej? Tam mamy jakieś ozdóbki, nie mamy nic ciekawego z tyłu. Tutaj nasza przyczepka, bo miało być tak, że miała być ta z Farmtecha niby użyta, ale jak na razie tej farmtechowskiej, czyli oryginalnej z dodatku przyczepy używać nie będziemy. No i tutaj mamy taką sobie stodółkę, w niej schowane te oryginalne maszynki, które były na tym gospodarstwie startowym, dokładniej siewnik do warzyw i jednocześnie tutaj też kombajn do zbioru tych nowych warzyw, tych nowych upraw. Tutaj siewnik do kukurydzy. Zamykamy sobie wrota, piesek biega. Co mamy tutaj dalej?
Tutaj mamy przyczepkę samozbierającą. Następnie mamy orlika do buraków cukrowych. Władimirca, bo w ogóle zastanawialiśmy się, ile tutaj tych ciągników na tej serii zrobić. No i stwierdziliśmy, że będą dwa takie główne, które będą zapierdzielać do ostrej, że tak powiem, roboty. Natomiast dwa będą potrzebne do takich robót mniejszych, jakieś tam, wiecie, opryski, nawozy, jednocześnie też praca z turem, więc stwierdziłem, że tutaj damy sobie Władzia do tura. No i też miał być bizon. I wstępnie, tak jak zaczęliśmy sobie tam powolutku save'a szykować, to jeszcze tutaj też w międzyczasie dopowiem, że będą polskie i zagraniczne sprzęciki tutaj na tej gospie póki co na samym starcie. No i jednocześnie też będą maszynki starsze i nowsze. Miał być bizon, ale jednak stwierdziliśmy, że ciągle ten bizon w każdej serii występuje w różnych tam konfiguracjach i różne modele, więc trzeba coś innego w końcu zrobić. No i co prawda na początek nasz areał może nie jest jakiś za duży, ale mimo wszystko bardziej wydajny będzie tutaj ten klasik. A z racji tego, że ma on już trochę lat na karku, no to myślę, że fajnie się nam wpisze w ten tutaj klimat. Już wczoraj nawet na live'ie występował i też wydaje mi się, że był to bardzo dobry wybór. Ten kombajn też miał kiedyś być na serii na kolonii, ale finalnie został zmieniony na jakiegoś tam bizona bodajże, czy Vistula, już nie pamiętam. No ale nieistotne. Tutaj jedna z nowszych maszyn, a dokładniej prasa Case'a. Oczywiście do okrągłych, do kostek nie mamy nic, bo w sumie raczej chyba się nie będziemy rozdrabniać na te kostki, bo zaraz też powiem odnośnie priorytetów, jeśli chodzi o tutaj tego sejwika. Dalej mamy Zetorka, bo miał być ten niby oryginalny, no ale nie oszukujmy się, maszyny oryginalne jakoś tak za bardzo już nie rajcują, tak jak w przypadku startu farminga, a nie jest to start, tylko jedynie co dodatek wyszedł, no i dodatkowo ten Zetor, więc co prawda sobie zrobiliśmy Kristala, no ale swojego i tutaj dużo lepiej myślę to wyszło. Tutaj oczywiście obora dla krówek, już tam nic nie mamy, tam mamy tyły gospodarstwa, więc tam zaraz pójdziemy. No i generalnie drugi ciągnik taki z tych słabszych, pomocniczy, no to będzie tutaj w tym wypadku Ursusik. Kurczę, chciałem sobie trochę tak, o, żeby ładniejsze ujęcia wychodziły i tymczasem walnąłem sobie w Ursusika i nam się przesunął. Więc moim zdaniem ładnie się tutaj komponuje. Miało być bez tej 60, ale stwierdziłem, no kurczę, mamy Zetora, mamy jeszcze jeden ciągnik, który zaraz zobaczycie. Mielibyśmy tutaj Władka, no ale polska seria bez Ursusa, no nie, no ludzie kochani.
No i tutaj oczywiście jeszcze dodatkowo mamy cyklopa. Tutaj też dwukółeczka, buda dla pieska, myjka ciśnieniowa, która czerpie wodę ze studni. <laughs> Co tutaj dalej? Tutaj mamy skodzinę, bo trochę przy tym warzywnictwie będzie roboty i będzie odwozu tych warzyw, więc stwierdziliśmy, że dawno jakieś tam ciężarówki w ogóle nie używaliśmy, z takich nawet starszych, więc dlatego tutaj ta skodzina z nami na serii będzie. Moim zdaniem też tutaj fajnie się w ten klimacik wkomponuje. Co mamy tutaj dalej? Mamy tutaj w garażu pochowane troszkę maszyn, dokładniej opryskiwacz, sadzareczka, rozsiewacz nawozu, no i siewnik Poznaniak standardowo. Tutaj zrobiłem sobie takie eleganckie bajoreczko na gospodarstwie, żeby tak łyso nie było. W sumie to pierwszy raz coś takiego robiłem. No i nawet znośnie generalnie moim zdaniem wyszło. Co mamy tutaj dalej? Przyczepka Autosan, kultywatorek. Tutaj jakieś dechy leżą niewykorzystane, tutaj jakieś blachy przy budowie niewykorzystane. Tutaj stary kombajn, trzeba będzie go kiedyś na złom wywieźć. Tutaj rozsiewacz do wapna, mamy tutaj ule, pszczółki sobie latają. No i też oryginalna talerzóweczka Unii z tego właśnie dodatku. Tutaj mamy obredlacz, przynajmniej ja tak to nazywam, do ziemnioków. Tutaj dwa pługi. No i troszeczkę nowszy sprzęt, bo mamy tutaj zgrabiereczkę Samasza, tutaj mamy krukowiaka, taśmociąg i jednocześnie tutaj jeszcze też opielacz do warzyw. Tu już nic nie ma. A, tu kurnik jeszcze mamy. I lecimy sobie szybciutko dalej, bo czas leci. Czas leci, czas ucieka, a... Kurde, zawiesiłem się. Trzeba się streszczać. No i tutaj mamy głównego w sumie konia pociągowego, a dokładniej tego Fiacika. Miał być też taki zamysł, że będzie ten oryginalny Fiacik, no ale też te maszyny, tak jak mówiłem wcześniej w przypadku Zetora, nie robią szału na nas, więc znaleźliśmy lepszego tutaj Fiacika w modach i moim zdaniem dużo fajniej się komponuje, dużo fajniejsze bajery, dużo lepsze dźwięki, mimo tego, że ten nawet miał dosyć spoko te dźwięki, ten właśnie, który jest w dodatku, no ale tamten Fiat został zastąpiony innym. Tutaj mamy rozrzutnik do obornika, tutaj kolejne dechy leżą, bo jeszcze będzie budowa kiedyś tam się toczyła. Tutaj mamy tajfuna do drewna. Tutaj jednocześnie też mamy te widły do palet. Następnie mamy jeden kultywatorek, tutaj ta maszyna do tworzenia redlin, w sumie nawet nie wiem jak to się nazywa fachowo. I mamy jakiś tam stary kultywator zarośnięty w krzakach, tutaj kolejne elementy, jakieś tam podbudowę. Tutaj dwa silosiki na kiszonkę. Tutaj nie wiem czemu akurat tu się znalazła przetrząsarka Samasza. Tutaj kosiarka.
Pottingera. No i tutaj też wykorzystaliśmy tą oryginalną przyczepę, która tam była. Klasa, bo nawet fajnie wygląda. Druga taka wywroteczka. No i tutaj ostatnia przyczepa, już tutaj dwuosiowa. No i jeśli chodzi o park maszynowy na ten moment, to tak to wygląda. Dodatkowo ja sobie tutaj jeszcze, jak wpadłem w szał robienia generalnie tamtego bajorka, to wpadłem w szał i tutaj <laughs> zrobiłem jeszcze taki stop dosyć duży. No wyszło jak wyszło, mogło być troszkę lepiej, ale mi się podoba, generalnie troszeczkę takiego fajniejszego klimatu wnosi na tą mapę i jednocześnie tutaj też mamy taki ala lasek, ale na razie nie będziemy go wycinać, bo mamy jeszcze troszkę innego generalnie lasu w swoim posiadaniu. Pól nie mamy zbyt dużo, zaraz Wam tutaj powiem, które pola są nasze. Pola nasze to jest 29, 43, 44, 31, 32 i 53. No i na ten moment tyle nam generalnie pól wystarczy. Nie są to też jakieś tam strasznie duże kawałki. Poza tym, tak jak przed chwilą wspominałem, mamy też trochę lasu. Więc z tym lasem będziemy walczyć. Na pewno będziemy sobie tam chcieli jakieś budowy jeszcze toczyć i tych desek, myślę, które są na gospodarstwie niewykorzystane, zabraknie. Więc trzeba będzie na tartak się udać, żeby po prostu ten materiał przerobić. Ta seria też ma być taka, żeby trochę inaczej wyjść poza bariery, to co standardowo zazwyczaj na seriach robimy i nie tylko skupiać się na uprawie pól, ale właśnie też trochę przy okazji pobawimy się z tymi nowymi warzywami, pobawimy się też trochę z tymi nowymi zakładami produkcyjnymi, które tutaj są dostępne na tym dodatku. Pobawimy się jednocześnie właśnie z drewnem. Bardzo ciekawi mnie produkcja fortepianów. No i myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o ten wstępny taki odcinek z prezentacji gospodarstwa, bo już czas nas goni, także cóż, już kolejny odcinek taki pełnoprawny z jakichś prac polowych będzie niebawem. Także co, trzymajcie się, mam nadzieję, że gospodarstwo wyszło w miarę i seria będzie Wam się podobała. Także co, do następnego i siemanko!